Były też takie walki, sam o tym mówiłeś, których z perspektywy czasu byś się nie podjął, a podejmowałeś ich dlatego, że potrzebowałeś po prostu pieniędzy, tak?
Tak, to jest drugi... Dokładnie. Dokładnie. No, były to walki głównie zagraniczne, które przynosiły dużo pieniążków. Były okresy, w których praktycznie nie trenowałem, bo musiałem się zająć prowadzeniem swojego klubu i prowadzeniem zajęć. I była okazja dobicia się gdzieś tam i jedną z takich walk, na szczęście wygranych, była walka w Suriname z dobrym zawodnikiem Rodney Glunderem, gdzie walka odbywała się w wieczór wigilijny. Ja naprawdę trenowałem do tej walki 2 tygodnie. Gościu, zawodnik miał 100 ileś walk Muay Thai. W stójce nigdy jakiś, wtedy akurat nie byłem jakimś super tak zwanym wymiataczem. No a szansa polega na tym, żeby wygrać walkę w ciągu 2-3 minut, bo później na pewno nie starczyłoby mi kondycji. I tak właśnie się stało, postawiłem wszystko na jedną kartę i wygrałem.
Był też taki moment w twojej karierze, że mogłeś się skończyć, leżałeś sparaliżowany. Wtedy myślałeś o tym, że chcesz wrócić na ring, do klatki, czy o tym, że chcesz po prostu chodzić jeszcze?
To znaczy w skrócie sytuacja była taka, że to był okres przy wyjazdu do Brazylii, ja jeździłem po Polsce, trenowałem i najprawdopodobniej przetrenowałem się, coś mi tam strzeliło, okazało się, że gdzieś mi tam krąg pękł troszeczkę, gdzieś mi tam naciska, jakiś jest nacisk. To nie jest ani kręgozmyk, to nie jest ani przepuklina, to jest jeszcze inna kontuzja, bo z którą można żyć, no ale niestety są tam jakieś problemy. Tak, no pierw bałem się, że przepadną mi wakacje, później bałem się, że przepadnie mi wyjazd do Brazylii, później bałem się, że nie będę chodził, a później bałem się, że niestety nie mam nikogo przy sobie, który by się mną na całe życie opiekował. No ale na szczęście gdzieś tam się to rozbiło, rozeszło. W ogóle nie staram się o tym nie myśleć, staram się o tym w ogóle rzadko mówić. Teraz akurat ktoś gdzieś wychwycił mnie, że to powiedziałem i ten temat wypłynął. Nie jest to dobre marketingowo dla MMA, nie jest to dobre marketingowo dla mnie. Staram się o tym nie myśleć tak jak o złym śnie, który już śnił się kiedyś, a już teraz się nigdy nie będzie śnił.
Twoja kolejna walka z Michałem Materlą. Ty wchodzisz na ring jak showman, raz na czołgu, raz w karetce, ale nie chcesz składać jakichś takich krwawych deklaracji. Tymczasem on już zapowiedział, że zamierza z tobą wygrać i to w pierwszej rundzie. Jaka jest twoja odpowiedź na...
To znaczy tak, no ja powiedziałem wcześniej, że walka na pewno nie zakończy się na punkty. Jeżeli zakończy się na punkty, to będzie to moja i jego porażka, ponieważ oboje chcemy sobie udowodnić, że jesteśmy lepszymi zawodnikami MMA. No ja zamierzam Michała Materlę znokautować. Jeszcze lepiej marzyłoby mi się, żeby go poddać w parterze. No ale chyba większe szanse mam w znokautowaniu go. No i taka jest moja odpowiedź. No, nie składam jakichś krwawych deklaracji, ponieważ nie czuję do tej walki jakiejś nienawiści, nie czuję do niego nienawiści. Jest dobrym zawodnikiem. Nie czuję nienawiści, nie chcę nakręcać bez sensu tej spirali, ponieważ u mnie nie ma tej spirali.
Mhm. Na koniec jeszcze biłeś się w 14 różnych krajach na świecie. To już niewiele ci zostało do odwiedzenia. Jest jeszcze kraj, w którym chciałbyś stanąć na ringu, w klatce i pokazać, że jesteś dobrym zawodnikiem?
To znaczy, no, te europejskie kraje tak jakby już mam zaliczone, no, Stany Zjednoczone, Emiraty Arabskie, nie wiem, no tam gdzie są dobrzy zawodnicy, no ja nie biłem się w Anglii, dziwne to jest, bo to jest bardzo blisko w ich federacji, chciałbym się tam bić, ponieważ dużo Polaków tam jest, dużo mam niestety znajomych rodziny. Nie mam jakiegoś super kraju, no, każdy kraj jakoś, w każdym kraju jakaś walka, czy tam zawody czym innym się, że tak powiem, charakteryzują i tak jak powiedziałem na przykład w tym Suriname, kiedy biłem się w Wigilię, było naprawdę fajnie, ciepło w zimę i też miło spędziłem tam czas. Biłem się dwa razy w Stanach Zjednoczonych, też poznałem super ludzi i to jest ten plus, a gdzie tak stricte chciałbym się bić, no to, nie, no to właśnie Anglia i chciałbym spróbować bić się w Portugalii.